Witam serdecznie. Czasami tak bywa, że nie ma co wykombinować na przegryzkę, a widzicie przed sobą takie dwa dojrzałe banany. Wystarczy je tylko obrać, dodać kilka podstawowych składników i zrobicie pyszne naleśnikowe ciasto z charakterem. Jeśli lubicie grube naleśniki w wersji amerykańskiej, polecam dodać szczyptę sodki, a jeszcze zdrowiej będzie, jak po prostu białka odłączymy od żółtek, ubijemy je na sztywną pianę i dodamy na sam koniec do wymieszanych składników, delikatnie mieszając wszystko łyżką. Ciasto powinno troszkę odpocząć przed smażeniem, około 5 minut, nawet z tą ubitą pianą. Moja wersja taka prosta, leniwa, ale naleśniki są bardzo smaczne. Dodam jeszcze, że w tej wersji świetnie nadają się do zawijania farszów, są elastyczne i mięciutkie. Smażę tradycyjnie, jak wszystkie naleśniki, na rozgrzanym tłuszczu. Może być to olej ryżowy, olej palmowy, na klarowanym maśle, co tylko nie dymi na patelni. No i najważniejsze, żeby patelnia była nieprzywierająca, może być to teflonowa, tak jak widzicie na filmie. Można je podawać z jogurtem, ze śmietanką kremową bądź z kremowym serkiem. Smakują bardzo dobrze, myślę, że to dobra i wartościowa alternatywa dla zwykłych naleśników. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich serdecznie, zachęcam do subskrybowania po kolejne przepisy.